Cześć wszystkim, tutaj Karol z Klimatyzacja Katowice. Dzisiaj chciałem taki trochę wygodny, niewygodny temat zacząć, to znaczy czy opłaca się robić jako podwykonawca. Filmiki, jakie wrzucałem na kanał, to jest z tamtego budynku. Potem chłopaki byli ode mnie i robili budynek następny. Na tamtym budynku możecie zauważyć, że jest część nowych klimatyzatorów marki Samsung. Część też z chęci oszczędności inwestor dał tutaj urządzeń starych. Dużo, dużo Mitsubishi tutaj było różnego przekroju, pokroju, stąd też były filmiki wrzucane na kanał stare kontra nowe, czy opłaca się montować stare klimatyzatory na nowych instalacjach, na nowych obiektach. No i tak jak Wam mówiłem z mojego doświadczenia, nie mamy na to gwarancji, na taki sprzęt i w sumie tyle, ile musimy wydać na montaż do ceny tego nowego urządzenia, nie kalkuluje się to. No ale cóż, pomińmy to. Dzisiaj montujemy, jak widzicie, też nie są to nówki sztuki, tylko stare klimatyzatory marki Mitsubishi. Różne, jedne są marki Mitsubishi Heavy Industries, drugie są marki, już idziemy, już idziemy, to jest to samo, różne moce. A tutaj mamy Mitsubishi Electric, czyli to zwykłe Mitsubishi. Niektórzy mówią, że gorsze, niektórzy mówią, że lepsze, ale dzisiaj chciałem poruszyć temat taki, no, wygodny, niewygodny. Czy warto robić jako podwykonawca, czy to się w ogóle opłaca i tak dalej. Jak to sobie skalkulować w ogóle? Powiem szczerze tak, jeżeli zaczynacie robotę z klimatyzacją i jeżeli chycicie robotę jako podwykonawca, to powiedziałbym, że na samym początku waszej drogi jest to jak najbardziej opłacalne, tylko jeżeli wynegocjujecie dobrą stawkę od sztuki, od zamocowanego urządzenia. Wiem, że niektórzy liczą sobie całościowo, ojejku, zarobię, nie wiem, 5, 10, 20 tysięcy na tej robocie i stwierdza ktoś, będę robił tyle i tyle, opłaca mi się to. Warto policzyć sobie, ile macie zarobku na sztuce. Warto policzyć sobie, ile mniej więcej jesteście w stanie zrobić sztuk, w jakim czasie jesteście w stanie zrobić jedną sztukę, policzyć to przez ilość czasu, przemnożyć spokojnie razy 30% więcej, że czasu na to potrzebujecie i że 30% więcej kosztów będzie Was to kosztowało, bo przecież przyjazdy, paliwo, Wasz czas, czas pracowników kosztuje, więc trzeba to wszystko uwzględnić. Życie niestety nie jest różowe i jak pokazują wszystkie roboty, na których byliśmy, Jest tak, że mamy proste zadanie, możemy spokojnie wchodzić, wszystko zrobić, a potem się okazuje, że jednak na wykonanie tego zadania potrzeba 2 razy więcej czasu, więc spokojnie, jeżeli doliczycie sobie 30% więcej czasu, to nie będzie to na pewno żadne oszustwo. Zawsze jakaś pierdoła i koordynacja, że tak powiem, wszystkich prac na budowie. Im większa budowa, tym większy burdel. Coś takiego się zdarza. Kolejnym bardzo ważnym aspektem jest to, żeby na pewno popatrzeć sobie, wezwać tego kierownika, który będzie nad wami. Jeżeli z nim współpracowaliście wcześniej, to fajnie, możecie wtedy się określić, czy będzie wam dostarczał materiał na czas. Często bywa tak, że niestety musicie czekać na materiał, szukać sobie roboty we własnym zakresie, robić robotę nie tą, którą chcieliście, którą macie w harmonogramie, tylko musicie się przerzucać w prawo, lewo i tak dalej. Kolejnym ważnym aspektem, jaki mamy, to jest materiał. Materiał, czyli jakieś wszystkie rzeczy na podkonstrukcję, szpilki, uchwyty, różne dziwne rzeczy, materiał w postaci miedzi chłodniczej, materiał w postaci skroplin. Czemu to jest bardzo istotne, że najlepiej, jeżeli jesteście tylko w stanie, to wziąć czysto robociznę, bo jeżeli weźmiecie robociznę, nawet przeliczycie się, że czas pracy jest nie taki, to najwyżej raczej na minus nie wyjdziecie, zarobicie mniej. Ale jeżeli przeliczycie się z materiałem, nie doszacujecie sobie go odpowiednio, to niestety może być totalna, ale to totalna lipa i możecie na całej takiej robocie wyjść na minus, tak? Jeżeli jeszcze okaże się, że stwierdzicie, robimy wszystko z drabiny, nie ma problemu, a potem okaże się, że musicie do prac wykorzystywać na przykład takie podnośniki koszowe, musicie sobie dodatkowo zrobić szkolenie na takie podnośniki, no to już w ogóle <laughs> sprawa wygląda nie najlepiej. Tym samym im większa budowa, tym gorzej, analogicznie jak wszystko i czas takiej budowy wtedy się przedłuża i okazuje się, że jesteście udupieni niestety na danej robocie, macie już zaplanowane coś innego, a musicie siedzieć i sterczeć na tej budowie i dokończyć pracę, bo niestety terminy raczej zazwyczaj są takie, że są nieprzekraczalne. Materiału nie mieliście, byliście wstrzymani przez, nie wiem, murarzy, przez tynkarzy, przez wylewki i przez inne takie rzeczy, a terminu ostatecznego trzeba dotrzymać, ponieważ nie jest on przesunięty i będą ewentualnie kary. Na to też trzeba się uzbroić i niestety trzeba się z tym liczyć, że czasem trzeba przyjechać w sobotę albo czasem nawet trzeba przyjechać w niedzielę, żeby zrealizować jakieś plany lub robić po godzinach. Więc sprawdzić tego człowieka, porozmawiać z nim, postarać się jakiś zrobić wywiad z innymi podwykonawcami, którzy już mieli styczność z tą osobą, z którą będziecie współpracować. Po drugie, jakie tutaj warunki BHP panują na budowie. Jak widzicie, jestem wyposażony w kask, trzeba mieć szelki na przykład na sobie, żeby chodzić po dachu, żeby zbliżyć się do rantu. Kolejnym jakże ważnym aspektem istotnym jest, że na dużych budowach, tak jak tutaj macie na przykład, tam w oddali widzicie pomieszczenie socjalu, tutaj znajdujemy się w drugim pomieszczeniu socjalu i jak to wszystko wygląda, jak widzicie, prace wszystkie na wysokościach są tu ze zwyżek, czyli trzeba liczyć się z tym, że najlepiej by było posiadać uprawnienia na takie podnośniki, nie robić tego na pałę, bo jeżeli ktoś was schyci, jeżeli chodzi o pracę na wysokościach, a nie posiadacie takich uprawnień, to może być źle albo nawet gorzej. No i tutaj mamy typowy przykład, o którym Wam mówiłem, czyli praca z podnośnika koszowego. No inaczej byście tego nie zrobili, popatrzcie, to zaplecze jest jednak dość głęboko schowane. Jeszcze mamy utrudnienie w postaci takiej belki. Michał podaje z góry <laughs> miedziuchę i tutaj mamy efekt końcowy, jaki powinien być uzyskany, czyli najpierw uchwyty do belki, do trapezu też się można przyczepiać, no i już trzeba odkładać <laughs> telefon i pomagać. Dlaczego powiedziałem, że na samym początku pewnie będzie dla Was to opłacalne? Bo na samym początku ludzie chytają się wszystkiego, wydaje im się, że robota taka jako podwykonawca jest bardzo fajna, jest to jakiś stały, że tak powiem, zarobek, jesteście się w stanie przyczepić, jesteście w stanie się na przykład realizować dla danej firmy, która robi duże rzeczy, większe rzeczy, ale robić to jesienią, robić to zimą, mieć robotę na przezimowanie. Tylko powiem szczerze, ze swojego doświadczenia okazuje się potem tak, że jeżeli macie zleceń, z poleceń tyle co ja, dochodzą nowe tematy, wydacie ewentualnie jakąś kasę na reklamę w internecie po to, żeby pozyskać więcej zleceń, to patrząc pod tym kątem, okazuje się, że warto ileś robót zrobić jako podwykonawca, ale lepiej poszukać roboty może całościowo nie jesteście w stanie zrobić, bo rozumiem, że większość osób, która mnie teraz ogląda, jest stricte instalatorami klimatyzacji, a niestety na takiej budowie jak ja jestem, było wymagane pewnie to, żeby ktoś wszedł, jakaś większa firma, bierze całe zlecenie całościowo i jest z całego zlecenia rozliczana. A jakich ona potem podwykonawców bierze do wykonania tego, no to jest już inszość. Więc mniej więcej tak to wygląda, ale lepiej się czasem rozreklamować, wziąć więcej, mniejszych rzeczy, czy zrobić więcej domków i zarobić pieniądz, który jest szybszy. Kończycie robotę, wpływa Wam kasa. Tutaj jest to różnie. Nieraz są terminy na przykład wypłat miesiąc czy 2 miesiące, nawet 3 miesiące po oddaniu faktury. Potem się okaże, że Cały ten zysk, który zarobiliście rocznie, minus koszty pracowników, minus koszty dojazdów, minus to, że niestety przeciągło Wam się to w czasie na przykład o dwukrotność, to nie jest żadna rzadkość tak naprawdę, żeby Wam się dwa razy coś w czasie dana budowa rozwlekła, bo jest to, bo jest tamto, bo jest siamto i stwierdzicie, że w tym czasie, gdzie Wam się budowa przeciągła, to w sezonie jeżdżąc po domkach jesteście w stanie zarobić dużo więcej niż na tych wszystkich całych rozlicznych robotach, które zajęły Wam dla dwóch ekip 3 miesiące na przykład są wyjęte z całego roku, albo 4 miesiące pracy są wyjęte z całego roku, gdzie 4 miesiące to spokojnie, jeżeli zazębia Wam się to na sezon, to dziennie robiąc na przykład 2 montaże, dana ekipa, co nie jest jakimś hiper wyczynem, zarobicie dużo więcej niż robiąc jako podwykonawcy. No i myślę, że trochę Wam potrułem, trochę Wam ponudziłem, może się gdzieś tam zapętliłem, ale jakaś mądrość życiowa z tego idzie i jakąś mądrość życiową jesteście Wy w stanie z tego wyciągnąć. Ja już się zwlekam na dół, idę do Adrianka. Dzisiaj robimy instalację skroplin. W kolejnych dniach będziemy tutaj kończyć budowę. Są to ostatnie 9 używanych klimatyzatorów na tej budowie, które montujemy i już będziemy wolni. I powiem szczerze, ja teraz naprawdę patrzę przez pryzmat taki, już się zastanawiałem, czy nie zerwać kontraktu, zapłacić 10 czy 20% kary umownej i nie iść montować choćby na domy i zarobić więcej kasy. Tylko powiem szczerze, jestem osobą lojalną i chcę wszystko, co zacząłem, doprowadzić do końca, a nie zostawić kogoś z problemem, bo ja bym zapłacił karę, ewentualnie zarobiłbym i tak na tym więcej, a ktoś by miał problem. Oczywiście zachęcam do tego, żeby dawać łapy w górę, pisać komentarze, żeby taki filmik się nam rozprzestrzeniał po YouTubach, po internecie. No i jeżeli jeszcze tego nie robicie, to kliknijcie sobie przycisk subskrybuj, bo możliwości rozwoju tutaj tego kanału teraz są coraz większe. Ja niestety dlatego, że właśnie, że jako podwykonawca robimy, musiałem tutaj przyjść i pracować. Nie mówię, że hańbię się pracą i że nie lubię tego robić, bo bardzo to lubię robić, ale są inne rzeczy i inne kierunki rozwoju, które chciałbym realizować, więc ten kanał naprawdę będzie się rozwijał. Będą się pojawiać różne inne rzeczy, nie tylko wstawki jakieś z budów, tylko będzie na pewno laboratorium klimatyzacji, objaśnione wszystko co i jak, jak funkcjonuje w ogóle klimatyzacja, jak funkcjonują różne rodzaje klimatyzacji, jak tam następują poszczególne przemiany, czyli będzie bardziej technicznie, będzie bardzo dużo w najbliższym czasie, jeżeli tylko odkuję się z tych wszystkich robót, będzie na pewno bardzo dużo wstawionych filmów z testów klimatyzacji, rozebrana jednostka wewnętrzna, zewnętrzna, żebyście zobaczyli bebechy, jakie to ma, czy warto iść w daną markę i co się z tym wiąże, więc jeżeli nie subskrybujecie kanału, wciskajcie subskrybuj, dawajcie łapki w górę, to jest zawsze mile widziane i piszcie komentarze. Na razie, do zobaczyska, cześć!